Dzisiaj Żaneta i Jacek przygotowali dla siebie najwspanialszy prezent, jaki można sobie przekazać, czyli słowa miłości i obietnicy wzajemnego oddania.
You're all I've been thinking of.
A więc Żaneta, lubisz organizację i często mieć rację. Ja ci to daję i dzisiaj przed tobą tutaj staję. Każda nasza rozmowa nigdy nie była przypadkowa. Lubisz wszystko planować, a ja lubię żartować. Kiedy się poznaliśmy, moje życie się zmieniło i wszystko, co piękne, się obudziło. Niech dalej trwa ta droga w blasku najbliższych, znajomych i Boga.
Jacku, myślałam o tym, co jest najpiękniejsze w naszej miłości i myślę, że najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że w momencie, kiedy się pierwszy raz spotkaliśmy, już wiedzieliśmy, że należymy do siebie. Wiem, że nie jestem sama, że mogę na tobie polegać, tak jak zawsze mogłam polegać na swoim tacie, cokolwiek by się nie działo. Będę stała za tobą, cokolwiek by się nie wydarzyło. Będę taką samą przyjaciółką dla ciebie, jakim ty jesteś przyjacielem dla mnie. Jacku, no cóż dużo mówić. Kocham cię. Jesteś najwspanialszym ojcem dla naszego syna i będziesz najwspanialszym mężem dla mnie. Oświadczyny odbyły się w Sylwestra na Sekwanie. Mieliśmy wykupiony rejs
Sylwestrowy, z kolacją sylwestrową.
tak, z kolacją sylwestrową.
Żaneto, przyjmij tę obrączkę na znak mojego szacunku, oddania, bezwarunkowej miłości do ciebie.
Od dziś staję się z dumą twoją żoną i wierną przyjaciółką w najważniejszej podróży naszego życia.
Panie i panowie, przed wami państwo Żaneta i Jacek Milewscy. Powitajcie ich gorącymi brawami. Wielkie brawa dla nich, panie i panowie.
Ciao.
Miłość nie jest zapisana na papierze, bo papier można wymazać. Nie jest też wykuta w kamieniu, bo kamień można złamać. Miłość jest wypisana w sercu i tam pozostaje na wieczność.